Pamiętajcie, a szczególnie ty Jędrek, na wojnie nigdy nie śpijcie, chyba że macie zastępstwo, ale teraz do rzeczy, podzielicie się na dwuosobowe grupy, strzelec i obserwator. Więc tak, obserwator, strzelec, obserwator, strzelec, obserwator, strzelec, obserwator, strzelec. Wyjmijcie gnaty. A teraz powtarzajcie, nie jestem debilem i nie strzelę do kumpla, nie jestem debilem i nie strzelę do kumpla, rozwalę tylko downów, rozwalę tylko downów, nie jestem uchyłem i nie będę się podniecał bronią, nie jestem uchyłem i nie będę się podniecał bronią. I kurwa nie dam wrogowi dupy, i kurwa nie dam wrogowi dupy. Paf. Trafione. Paf. Paf. Wiadomości. Pewien bandyta, który nazywał się Bezimienny, nie pamiętam nazwiska, został złapany przez gwałciciela, który jak transformer zmienił się w pierdolonego gliniarza. Sąd dał wyrok 30 godzin pracy w burdelu na szlachetny cel. Musiałem mu taki dać wyrok, bo do czego innego się nie nadawał. Mogłem mu dać kopanie rowów, ale jest już zajęte, a poza tym nie mamy budżetu na nowe łopaty. Idziemy do kina, bo tu żenada. Lecą pedałki, chla chla, ale mają pedalskie mundurki, wyglądają jak klauni w czasie striptizu w szkole podstawowej. I czego on się na niego spojrzał? Nie dawaj mu tych papierosów, bo znowu je dupą będzie palił. Skaczka bacie, lećcie na tych żółtych pracowników burdelu dla bezdomnych. Patrzta się wieśniaki, nie drżyjcie się, bo gówno słychać. Co to za szmaciarskie kino? Przeżywają jak kurwa Hitler w kiblu. Patrzcie, pierwszy żółty burdel. Dlaczego ten Alfons biegnie z gnatem i się drze? Bo ten Alfons idzie do szefa po podwyżkę albo urlop. Pojebany ten burdel, wszystkie dziwki biegną do lasu. To pewnie żółty burdel bushmenów. Jeee, zmienili scenę. Zieloni lecą helikop, kurwa, helikopter, kurwa mać, latającym gównem. Nieprawda, dlaczego kolego, aczkolwiek kłamiesz, iż jest też piechota. Zamknij twarz filozofię pieprzony. A gdzie helikopter? O ja, są, zatkam se uszy, bo się kurwa drą. Nie pal fagasie.
Strzelać chuje. Bzium. Kurwa, cela nie macie pedały w dupę jebane, nie w cywilów tylko w burdelowców do kurwy nędzy. I całe chaty rozjebali, ja pierdolę, żeby to chociaż był ten burdel, co za cioty, pierdolone śmiecie, amunicję marnują, lepiej siądnę, bo tylko ludzi te zielone cwele wkurwiają. Ej, co jest? Co za trendowaty zwis, leniwca włączył światło, zamknij się lepiej ciulu, to pułkownik, spierdalaj, kurwa przytulę się, kto mnie po dupie maca, patrzcie, światło się świeci, ale jaja. Patrz, pułkownik czyta moją książkę, wcale jej nie czytał chuj jeden, skąd on wziął tę scenę z Harrym i Ronem, co się w kiblu bawili, myślisz, że małe ma znajomości? Ktoś mu opowiedział, ale macie problemy, stul dupę palancie, albo sam przeczytał to gdzieś. Chcecie cukierki z mrówki zmieszanej ze słoniem? Serio? One są z mrówki i słonia? Tak mi powiedzieli, ale dowiesz się czytając składniki. To wy kurwa dajcie cukierki, a nie wiecie z czego? Lipa, a jeśli dostanę sraczki jak Zenek, to trochę sobie posiedzisz w kiblu, nie mój problem. Ale szmata, jak mnie otruje, to ją podam do sądu. A znasz jej imię i nazwisko? Nie, ale jakoś się dowiem. Chłopie, mam znajomego, on kurwa w FBI pracował i nie ma jaj, ale teraz to po samym opisie może rozpoznać ludzia. On był z oddziału H, U, J, E. Mój brat też tak umie, wiesz, i co tak się gapisz? Ej kurwa, ściszcie się, bo śpię. Ha ha ha, chciałem tylko przyciągnąć uwagę, to się kurwa nie odzywaj jak nie pytany, bo ci przypierdolę krzesłem w łeb. Weź kurwa, ty nie śpi, wypierdalaj. Wypierdalaj. Wypierdalaj, jak to kurwa wypierdalaj, takie pożegnanie, mam was w dupie, nie będę wami latał. Ej wy do mnie, stanąć w szeregu i nie radzę mnie nie słuchać, bo jestem dzisiaj wyjątkowo wkurwiony. Dobra, szybciej. Dupy z krzeseł, sąd idzie. Witajcie pedałki, nie jestem sędzią, to tylko żart mojego niewolnika. Traktuję go jak śmiecia, więc zgłupiał. Jesteście w Saharze na misji, prawda? Nie ma tu luksusów jak w obozie, gdzie byliście. Tutaj jest brud, smród i wy, spierdalaj chamie. To było do mnie chuje, komu mam przypierdolić? Z czego rżycie? Jak przyjebę temu, co to wymyślił, to go to będzie bolało. Jak nie będziecie grzeczni, to zaraz wam wymienię, jakie są kary. I bez pierdolenia, gdy ja mówię, kapujecie pierdolone wymoczki?
Widzę, że jesteście za głupi na tą misję. Dobra kurwa, skończę z tym udawaniem, jestem ruskim i będę mówił własnym akcentem, bo mi wygodniej. Mój przywódca Stalin był do was mądrzejszy. Wy przy innym jesteście, ino ochystkamy. Niewolniku, pokaz jego zdycie. Tak wyglądał Stalin. Ładny, prawda? Samym wygladem miał przyjaciół, a potem ich otokował. Sprytne, nie sąsicie? Był trochę piegłowaty, ale to nie okryło jego urody. A wy jesteście spedaleny i wam se podoba, prawda? Prawda? My Ruscy nie liczymy ino urody, ale kuwa też charakter i... Nie wiem, co wam tu jest gadać amerykańskie pedofile. Wiem ino my inni Ruscy mówili, że karabiny was podnecaja. Czy to kuwa prawda? Serio my mówili? Co se na mnie gapisz? Amerykancy, kąski, zwise. Ale was łatwo nabrać. Nie jestem ruskim, a wy wierzyliście o takim Stalinie, haach. Nie wiem, jak wy sobie poradzicie na wojnie i mnie to nie interesuje, bo mam was w dupie pierdolone szczochożłopy. Liczy się mądrość i spryt, kto nie trafi w wroga jest pierdolonym chujem, który teraz stoi na scenie i pierdoli pierdoły. Darliście się, nie słyszałem. Spierdalaj na szczaw pedofilu jebany. Chłe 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 chłe. Ty wymyśliłeś te bunty całe? Tak chuju pierdolony. O nieładnie. Poskarżę się. Widzę, że muszę wam wymienić kary. Wypierdalaj kurwa zboczony geju. O, spokojnie, to żart. Haha, chłe chłe, chla chla, ale boj dupa. To było dobre. Musimy jeszcze tak zrobić sierżantowi kurzej pale. Wkurwił mnie, nawet samym sobą, bo kogo nie. W końcu to on nas tu wysłał. A pierdolić go. Jeszcze 4 lata i go skopiemy. Ja mu naszczam na łeb, zrobię mu kręcenie wora. Wybijemy mu zęby własnym jego chujem i nie będzie nam pierdolił. Ty jak nie pijesz to myślisz. Spoko plan. Ej, że mam problem z alkoholem to nie znaczy, żeby się nabijać. Sam go sobie stworzyłeś. Trzeba było nie łazić po mieście z lumpami. Hehe.